Witamy Państwa, witam, witam. Witam w kolejnym odcinku Dwóch Twarzy Edynburga, w drugim odcinku. I dzisiaj jesteśmy w Portobello.
Na plaży w Portobello.
Na plaży w Portobello. I zobaczcie, jakie Ania ma skarby, jakie muszle.
Piękne.
I Ania teraz zaryzykuje przeskoczenie tutaj tego przesmyku.
<laughs> Filip!
<laughs> Może... A ja przejdę, a co? Wow! <laughs> A może nie przejdę?
Ja to przeskoczę z zamkniętymi oczami.
Okej.
Dobra, najpierw muszę moje skarby odłożyć.
Trzymam twój plecak. Trzymam twój plecak.
Odkładam te.
Dobra, odkładaj.
Nie zdeptaj.
Nie, nie zdeptam twoich muszelek.
Easy peasy, Filip. To nawet bez rozbiegu można przeskoczyć.
Dajesz.
<laughs> Jak się przewrócę na drugiej stronie i się skąpię?
Pamiętaj, pamiętaj do przodu się pochylić.
Filip, specjalista od skoków. <laughs>
Przeskoczyła, co? <laughs>
Mówiłam, że nawet bez rozbiegu można.
A więc zabraliśmy Was dzisiaj tutaj w sumie na wschód słońca, żeby pokazać Wam wschód słońca na plaży w Portobello. Ale jak zwykle się tak zbieraliśmy, zbieraliśmy, zbieraliśmy i już jest po wschodzie słońca.
Wracam.
Ania wraca.
A jak się skąpię? <laughs>
Jak się skąpiesz, to będzie nagrane. O to bym się nie opierał.
Patrz, jaki prąd.
Już popłynął. Jak myślicie, da radę? Da radę?
Nie takie rzeczy się robiło.
<laughs> Ale słuchajcie, w kwestii tej plaży właśnie w Portobello, to jest jedno z takich miejsc, gdzie latem, jak jest ciepła pogoda, co w Szkocji nie jest zawsze gwarantowane, są tutaj setki ludzi, tysiące ludzi i tutaj się właśnie wygrzewają i korzystają z kąpieli w Morzu Północnym. Są plaże Musselburgu,
Też tam jest dużo ludzi, ale pies przeskoczył to samo miejsce co ja.
do wody idzie. Zobaczcie to. Taka dygresja. Wyjątkowo tym razem Water of Leith, jak wypływa z miasta, z tamtego miejsca, jest dosyć czysta.
Ale prąd jest dość rwący.
I jest wartki prąd. Wybrać się z Anią na plażę w Portobello, czy gdziekolwiek na jaką inną plażę, to od razu zaczyna znajdować tyle rzeczy. Niesamowite. Plaża w Portobello usytuowana jest w sumie na północny wschód. Tam mamy Tam mamy północ. Plaża idzie w tą stronę, czyli w północny wschód i tam mamy Morze Północne. A tam mamy południe i teraz tam wstało słońce. Mieliśmy w ogóle przyjechać tutaj na wschód słońca, ale teraz się długo nam zebrało. Przyjechaliśmy chwilę po wschodzie słońca. Przy samej plaży w Portobello jest promenada, na której wyjątkowo jest dużo miejsc, gdzie można iść na kawę, na śniadanie, zjeść loda, udać się na jakiś lunch. Jest dużo takich miejsc, ponieważ w Edynburgu jest mało restauracji, które są przy plażach. Na Silverknowes i Cramond jest jeden taki budynek na Silverknowes, gdzie jest taka kawiarnia. Cramond samo w sobie czasami stoi van z lodami i jest tam też chyba taka mała kawiarenka. Portobello to jest bardzo fajne miejsce, ponieważ bardzo dużo ludzi tutaj morsuje. Morsują też także na Wardie Bay. To miejsce, gdzie nagrywałem drugiego vloga 5 strachów YouTube'a. W tamtym miejscu też dużo ludzi morsuje, ale bardzo ludzi morsuje właśnie tu na Portobello. Przy tych takich falochronach znajdują miejsce, aby się rozpakować i rzeczy, nikt nie ukradnie tutaj rzeczy. Przynajmniej nie słyszałem, żeby ktoś kradł rzeczy morsom. Podziwiam, autentycznie podziwiam wszystkich morsów. Kilkoro znajomych szwagra morsuje, pewnie mój kolega, mój przyjaciel też morsuje. Artur, pozdrawiam Ciebie. Krzysztofa od Macieja też pozdrawiam. Wiem, że morsuje. I wiem, że też koleżanka siostry z pracy morsuje. Ciebie też pozdrawiam. Niesamowite, w ogóle może kiedyś spróbuję morsowania, ale odbiegam od tematu. Chodzi o to, że bardzo dużo jest tutaj budynków mieszkalnych przy Portobello. Jest zabudowa całkiem taka trochę nieskoordynowana. Jest basen, są apartamenty, są bloki kancylowskie, są niższe domki, jest lodziarnia, jest jakieś miejsce zabaw. Jest parę takich różnych rzeczy. Można w ogóle tędy dojść całą drogą do Musselburgh i jeszcze dalej. Także te apartamenty tutaj przy plaży, coś bardzo fajnego. Architektonicznie może nie za bardzo mi się podobają, no ale są. Tutaj jest taki leisure center. Tam dalej widzicie właśnie Arthur Seat, tą górę w centrum Edynburga, z której nagrywałem wstęp i podziękowania dla Bartka za współpracę. Kolejne jakieś restauracje, bloki, depot autobusowy. Tam dalej w ogóle są taka ulica samochodowa, jest bardzo dużo salonów samochodowych. I jeszcze dalej jest schronisko dla psów i zwierząt i kotów.
I właśnie tam bardzo często parkujemy i chodzimy na spacery tutaj. Może nie jakoś często tu bywamy, bo bywamy tutaj tylko kilka razy w roku, a powinniśmy częściej, bo jest to naprawdę bardzo fajnie. Fajnie jest tu przyjść, fajnie jest tu pochodzić, szczególnie jak jest odpływ. To jest cała, cała plaża. To są właśnie takie pozytywy i pewnie tych pozytywów jest dużo więcej tu na Portobello. Negatywem jest taki, że niestety w wakacje młodzież, która nie ma co robić, nie potrafi sobie znaleźć zajęcia lub nie ma już tych takich klubów osiedlowych, bo z tym jest też problem. Kiedyś były finansowane z Urzędu Miasta takie kluby osiedlowe dla młodzieży, która miałaby i mogłaby coś robić w trakcie wakacji. To nie ma. I tutaj problem z tym polega, że taki antisocial behavior, to takie upierdliwe dla całej reszty zachowania, głośne imprezy do nocy, jakieś bijatyki na środku ulicy, czasami na plaży, sikanie po blokach, sikanie po jakichś klatkach schodowych, urywanie lusterek w samochodach. Nie jest to nagminne, zdarza się, to są sporadyczne przypadki, więc nie myślcie, że to jest taka degeneracja. No ale tak bywa po prostu i to jest taka negatywna strona. Jest też tu kilka takich budynków, które wołają pomstę do nieba i wymagają remontu. I też się z tym nic nie robi. Squatów tu nie widziałem w sumie. Może jakieś są, może nie, ale tutaj dużo się buduje też retirement homes w okolicy dla ludzi starszych, którzy mają opiekę po prostu przez całą dobę. Takich informacji mogę powiedzieć, że właśnie Portobello to jest taka nadbrzeżna część dzielnica Edynburga. Kiedyś to było miasteczko samo w sobie Portobello i potem zostało wchłonięte przez Edynburg. Ludność Portobello jest dosyć mało zróżnicowana, ponieważ prawie 90% ludzi, czy trochę ponad 90% mieszkańców Portobello jako dzielnicy stanowią osoby, że tak powiem, białe, gdzie kolejne 8 do 10% stanowią osoby o różnej narodowości, różnego koloru skóry, różnych religii. W 1901 roku otwarto Portobello Swim Center, to znaczy teraz nazywa się to Portobello Swim Center, a kiedyś to nazywało Portobello Baths. Jest to jedno z trzech miejsc, gdzie jeszcze zostaje, znaczy gdzie jeszcze jest otwarta tak zwana Turkish Baths, czyli te tureckie łaźnie. Jedno z trzech miejsc w Szkocji, gdzie to jest otwarte do tej pory. Ania w poszukiwaniu skarbów.
Nie, kolejna taka nierozwalona.
Wypuszczę do morza.
Z plaży w Portobello widać także górę, która jest w North Berwick. Właśnie tam. I pewnie w którymś odcinku zabiorę Was też poza Edynburg i pokażę Wam, co to jest za miejsce. O tej porze roku, jak słońce wstaje, to akurat wstaje nad lądem i bardzo, bardzo fajnie, bardzo pięknie to wygląda, bardzo majestatycznie i kolorowo. Lubimy tu przychodzić, ponieważ można tutaj pochodzić. Jest bardzo szeroka, długa plaża. Od promenady do wody jest bardzo szeroka, ponieważ jest odpływ. Jeżeli jest przypływ, to ta plaża jest bardzo krótka. Natomiast lubimy tutaj przychodzić, pochodzić, bo tu jest bardzo fajny klimat. Jest taki klimat nadmorski, takiej nadmorskiej miejscowości. Bardzo dużo ludzi tu przychodzi z psami, żeby wybiegać swoje czworonogi. Bardzo, bardzo dużo ludzi tu przychodzi na spacery, po prostu pochodzić, tak jak my teraz. I to jest mega fajne, bo i widać, jest miasto, jest morze, jest plaża i tam dalej są góry, tam dalej są pagórki. Jest fajny klimat. Sorry, taki tutaj mamy klimat. Kurczę, gdyby nie to, że jest 7 stopni i wieje, to mogłem z samochodu wyjąć ten taki koc termiczny, położyć się tu i popatrzeć w niebo. Podnieść nogę, powiedzieć mogę. Jeżeli chcecie, abym wrócił tu kiedyś i zagłębił się bardziej w te uliczki takie, uliczki między budynki, między bloki, na główną ulicę, pewnie wrócę. Co ja nawet mówię, czy jeżeli chcecie. Na pewno chcecie i na pewno tutaj wrócę, jak będzie cieplej. I wejdę głębiej w Portobello, jako Portobello, tą dzielnicę, która była kiedyś miasteczkiem samym w sobie, a nie dzielnicą Edynburga. Pokażę Wam budynki, pokażę Wam ulice, te wszystkie rzeczy, których tu z plaży nie widać. Przed chwilą widzieliśmy drona, ktoś latał dronem, tym małym, Maviciem Mini albo Mini 2. Czekam na Mavica Mini 3, żeby go kupić i wtedy tu przyjadę jeszcze raz i nagram plażę z lotu ptaka. Kolejnym sportem, kolejną czynnością, którą możecie uprawiać na plaży Portobello, jest siatkówka plażowa, którą widzicie tutaj za mną. Są tutaj dwa boiska do treningu, do rozgrywania meczów.
Z tego co wiem, nawet są tutaj jakieś zawody rozgrywane, nie wiem czy raz, czy dwa razy do roku. Kolejną bardzo fajną rzeczą tutaj na plaży w Portobello i na promenadzie w Portobello są food trucki. Jak tutaj widzicie, jest akurat taki jeden. Tam dalej jest kolejny i w tamtą stronę jest kolejny, który teraz nie zobaczycie. Nagrywam to 20, więc będzie to albo bardzo małe, albo praktycznie niewidoczne. Nie są one tak popularne jak w Polsce, ale są i można się wokół nich zebrać ze znajomymi, czy też jak teraz udać się na kawę, gdy trochę nas owiało. Także idę na kawę, może na kawę. A nie, mam termos, to nie idę na kawę, ale mógłbym iść na kawę. Bardzo fajna rzecz, czyli takie miejsca do parkowania dla rowerów. Jak nie macie miejsca w mieszkaniu, to możecie zaparkować sobie rower tutaj, zamknąć i jest bezpieczny na noc. Przy plaży są takie miejsca jak park dla dzieci, zabaw. Tutaj można sobie małpi gaj, że tak powiem. I tam dalej jest yacht club, taki mini yacht club. Hej, jak widzieliście, przed chwilą nagrałem też pana, chłopaka, faceta <laughs> z dronem, który tutaj nagrywał plażę w Edynburgu. Mówi, że robi to dla pieniędzy, w sensie nie nagrywa to plażę w Edynburgu, tylko nagrywa, <laughs> robi mapy dzięki dronom. Także też jego zawód. I podpowiedział mi parę rzeczy, bo sam w sumie ma licencję i wspomniał może o kolaboracji, więc pomyślę, pomyślę, jak to zrobić. I może poproszę go kiedyś, żeby tutaj podjechać lub gdziekolwiek indziej w Edynburgu i nagrać, bo ma swój kanał na YouTubie. W sumie podlinkuję jego kanał na YouTubie też. Ale fajnie, tak? Bardzo pozytywnie tu w Szkocji jest z tym, że można normalnie podejść do ludzi i pogadać, pewnie wszędzie tak można. Tylko ja się może boję, wstydzę i w ogóle. <laughs> Tak czy inaczej. Tak czy inaczej właśnie podlinkuję jego filmiki i fajnie, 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 bo też chcę drona. <laughs> I też chcę nagrywać. Ania się ze mnie śmieje, bo powiedziała potem po chwili jak z nim pogadałem, że co, też chcesz? Ja mówię, tak, też chcę. I pogadaliśmy, taki sam gadżet freak jak ja, więc fajnie.
Gorzej.
Pytał się o mikrofony, więc
Dziecko mu zniknęło z pola widzenia, nawet nie zauważył. Nie wiem, czy widziałeś, że jego żona musiała biec od wody dziecko ratować. A wy byliście tak pochłonięci rozmową, że jakby w ogóle nie ten.
Nieprzyjęci.
I to jest właśnie ta fajna twarz Edynburga, taka spontaniczna między ludźmi. Między ludźmi tutaj. Dobra, idziemy, idziemy, bo trzeba zjeść śniadanie, trzeba zmontować filmik na jutro. Mam nadzieję, że spodobał Wam się tam ten odcinek. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie o subskrypcji kanału i zostawcie komentarz, jeżeli chcecie więcej filmików. A na pewno więcej chcecie filmików, więc zostawcie komentarz. Chcesz coś jeszcze dodać? Aha, wpadajcie do Ani na kanał.
Siatkówka!
Wpadajcie do Ani na kanał Zwykła Nuda i Ania tu jest zafascynowana, bo Ania gra w siatkówkę i jest siatkówka plażowa i Ania już ta pochłonięta. Ja gadżetami, Ania siatkówką i sportem. A więc ja kończę nagrywanie. Dzięki i do następnego.